Dzieciak kontra kot. Wykręć O jak opiekunka.
Chodź, panie kocie. Zdejmiemy tę twoją obróżkę. Ta z cukierków jest znacznie ładniejsza i dużo smaczniejsza. Nie smakuje? Przyniosę ci coś lepszego.
<laughs> Cokolwiek masz w tej swojej obroży, już nigdy tego nie naprawisz. Tato, cześć! Wychodzę do Denisa!
Tylko nie wróć późno! Idę dziś na ważne spotkanie. Przyjdzie do was opiekunka, jak sądzę. Halo, Dalia? Możesz dziś przyjść? Wypadek z farbą do włosów. Trudno. A.
O! A? A co tutaj robi ten wąż? O, o, o.
Czego on tu znowu szuka?
O! Uwaga! Do widzenia, muszę iść! <laughs> Wróciłem!
Nie możesz, Tino. Powódź? Mieszkam trzy domy dalej. Na pewno zauważyłbym powódź. To najgorsza wymówka, jaką dziś słyszałem.
I co, tato? Masz już opiekunkę? O.
Pani Manson, zostanie pani z dziećmi? Bardzo proszę.
To...
Bardzo dziękuję. Synu, wybacz. Cześć, pa. Kocham was.
Eee, mogę to wszystko wyjaśnić.
Proszę, proszę! Chyba wiesz, kto tu teraz rządzi!
Eee, na szczęście nie jest tu wcale głę... Boko. Hmm. Co pan kot teraz knuje? Sprawdzę to, zanim wpakuje mnie w większe kłopoty. A to co? Dziwne. O, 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 o. Dokąd to, panie kocie?
Dość tych awantur i bazgrolenia po tablicy! Też się do roboty! Krasnale same się nie posklejają!
Tutaj jesteś, panie kocie. Pani Manson, chyba już czas na babeczki.
Chodźmy więc.
Ciągutek do żelka. Jesteś tam? Odbiór.
Cii, tutaj żelek. Ciszej trochę. Mam na głowie panią Manson i pana kota.
A jak cię dopadną, to mogę wziąć bazę księżycową blasteroida.
Eee, jasne, ale mnie nie dopadną. Ja pierwszy uderzę.
Czuję, że masz plan.
A ja czuję coś gorszego. Muszę skierować złowrogie moce pani Manson na pana kota.
Mm.
To dla ciebie, panie kocie.
Rozpieszczasz go! Burton Burger, a ty co tu robisz?
Pomyślałem, że piękna mademoiselle napiłby się lemoniady do tych babeczek.
Zapewne znowu coś knujesz. Ale jestem spragniona, więc się odważę.
Ja też. Fu, coś śmierdzi.
Wydaje mi się, że to Monsieur Kot.
Au, ten kot cuchnie zgniłym jajem. Zaraz go wykąpiemy.
Ale pan kot nie lubi kąpieli.
I to jeszcze jak! Ha! Nie ma to jak słodki, cuchnący odór zwycięstwa.
Ten smród nie chce się zmyć. Mili, przynieś szczotkę drucianą.
Mm, dobrze, skoro pani tak mówi.
Z daleka słychać, że bardzo porządnie go pani pucuje.
Byłoby znacznie lepiej, gdyby udało się zdjąć mu te obroże.
Strasznie dziwna ta obroża. Pewnie jakiś szmelc ze złomowiska waszego ojca.
O!
A ty coś tak za nie mówił. Są krasnale do klejenia, do roboty, a ja się zajmę panem kotem.
Tak, z pewnością. Rety, te krasnale będą mi się śniły po nocach. Nie szkodzi. Słuchanie wrzasków pana kota wynagrodzi mi te koszmary. To dziwne. Elektryczny krasnal?
Żelku, tutaj ciągutek. Żyjesz jeszcze?
Denis, mój plan działa. Mogę teraz spokojnie siedzieć i obserwować, jak moi wrogowie wykańczają się nawzajem.
A nie będziesz się obwiniał, jak pani Manson stanie się coś złego? Zawsze to robisz.
To wszystko jego wina.
O nie! Muszę ratować starą panią Manson.
O, nie gniewaj się, panie kocie. Teraz naprawdę pięknie pachniesz. Przyniosę najbardziej miękki ręcznik, jaki mamy.
To ciekawe, ta obroża świeci, kiedy się jej dotknie. Ayrton Burger!
Przepraszam.
Ani słowa więcej! Napraw szybko ten wieszak! Jaki zakurzony! I to zaraz po kąpieli!
Panie kocie, mam ręcznik.
Słuchaj, skarbie, pora spać. Przeczytam ci bajeczkę na dobranoc, jeśli twój braciszek będzie się dobrze zachowywał.
Tak! Już dobrze, panie kocie. Miałeś dzisiaj ciężki dzień, ale teraz idziemy spać.
Gotowe. Co to?
Pani Manson, czy poczyta mi pani?
Już idę, Mili!
Zaraz!
Przestań krzyczeć!
O, o nie! Tu też są krasnale? Znowu te elektryczne? Dziwne. O! Nie jestem specem od takich schematów, ale wygląda na to, że pan kot jest. Hej! Wąż strażacki.
U? To nie wróży niczego dobrego.
A wtedy ogr zjadł tego okropnego małego wandala z sąsiedztwa, a słodka księżniczka... Ozzy luźne gadki! A ty skąd się tu wziąłeś? Powinieneś stać na straży przy moich petuniach!
O! Pani Manson, uwaga!
Cisza, tu śpi mała dziewczynka.
Berton Burger!
Tam!
Dokąd Ozzy?
Co tutaj robi wąż straża? Czy to jest nasz fotel?
I mój Ozzy!
I mój spokojny sen.
Możesz sobie pogratulować!
Może już pani iść, stara... E, pani Manson. Dziękuję bardzo za opiekę nad dziećmi. Na pewno jest pani zmęczona, choć nie widać po pani. Wygląda pani na góra dwieście lat.
Nie będziesz już więcej tego nosił. Mówiłam ci, panie kocie, już jej nie potrzebujesz. Zrobiłam ci nową obrożę z cukierków i tylko trochę ją podjadłam.
To wspaniała obroża, Mili.
A co ty jeszcze robisz w ruinach mojego pokoju?
Dobranoc, panie kocie.
E, e,